No.
To do siebie nie strzelamy od razu, nie? Tylko po chwili tam jakoś. Dobra, proszę.
Okej, dobra. Spoko. Czekaj, dobra. O, <laughs> ja jestem słaby w CS-a niestety, więc mnie rozjedziesz pewnie, ale to nic. Się nie poddam łatwo, czyli kałachy mamy od razu.
Ja nie wiem.
<clears throat>
No.
No dobra.
Dobra, to może dla fanu, dla mnie. Będę grał tylko z Digla. <clears throat>
Dobra, możemy tak <laughs> zrobić. Okej. Dobra.
O kur... O, dostałem przez ten. Przez boksa.
Jesteś i tak niebezpieczny z tego samego deala, ale dobra.
Ale tam mnie tak śmiesznie ubiłeś. Bo dostałem dwie...
<laughs>
Dostałem tak o, na kucaka, że szedł do tyłu i dostałem dwie banie przez tego. Ze skana.
Ja strzelałem, nie wiem jak, jakoś obok ciebie i nie wiem, jak się stało.
No właśnie. Czekaj, tylko wezmę sobie Digla. O.
Okej.
Ale mi miota ekran. Bez kewa.
<laughs> No. Ale ty mnie zaraz zabijesz, jejciu. Że to czuję. Teraz... O, mówiłem! Heada mi walnąłeś przez boksy. <laughs> Kurde. Nie no. Ej, kurde.
Prawie, prawie. <laughs>
No ty grasz z Digla.
Powiem, miałem 30 HP już.
Chociaż paradoksalnie Deagle nie jest zły. Na takie rzeczy. No ty kurde. <laughs> Nie no. O, M-kę mam w końcu, dobra. Lubię M.
A wiesz, że tam sobie możesz wybierać?
A jakoś nie zauważyłem. A to jest tylko M-ka i kałach, to co ja tu mam wybierać?
Nie, masz na górze jeszcze skauta i na boksach masz AWP.
Nie no, snajperki nie grałem, to bez sensu, jest jeden strzał i koniec.
Nie wiem, jak chcesz, to my ze wszystkiego możemy grać.
Nie no, co ty, nie, nie, nie. Prócz snajperek.
Okej. Ciekawe, jak to nie wchodzi.
Kurde.
Ile dostajesz tak jednym strzałem w ciało?
Powiem ci, że nie zwracam uwagi, szczerze, wiesz?
Za ile HP? Chyba dwa hity w ciało i nie żyjesz, bo bez kewa no to chyba za 60 ci walnę z digla.
Chyba. No być może. Dobra, Byniu. Chcę być odpalony jak ty.
Ha, kurde, jak ja z tego strzelać nie umiem. O! No ty masz dobry, kurde, ty masz nacelowane na głowę już mi. Kurde.
No, trochę.
No.
Musisz mało wychylać, tak szybciutko i się chowasz, nie? Dodajesz strzał jeden i się chowasz. Teraz troszeczkę złamię zasady.
Kurde. <laughs>
Nie musisz chodzić w sumie na shifcie, bo ja i tak nie słyszę.
A ja nie chodzę na shifcie. Chodzę normalnie.
6, 1, 1, 6.
<laughs> No co ja ci poradzę?
Ale honorowy jest.
Honorowy jest. <laughs> No nic, no ale kurde.
Musisz mnie bardziej w ciało obijać, wiesz?
Może, tylko że ty zaraz mi heada walisz i jest koniec. Kurde. Nie wiem. W dwóch trafieniach 58. Nie mam pomysłu, jak grać. Może zagramy zaraz taką mapę, wiesz, wingmanową.
2 na 2 w sensie, czy mapę Wingman?
Mapę Wingman 1 na 1.
A.
W taki sposób.
Musiałbym ogarnąć.
O.
Ale miota, nie?
Kurde! <laughs> 93.
7 HP.
O nie.
Trzeba było mnie obijać w ciało dużo.
Gorzej.
Siema.
Cześć.
Cześć.
Okej.
No ale się wystawiłem teraz, no nie.
Serio? Aż tak? Co? <laughs> Ja nie wiem, jak to zrobiłem. <laughs> Naprawdę.
Widzisz to? W 3 hitach po prostu dostałem i umarłem.
No tak, ale ja nie wiem, jak to tak szybko. Tak to się męczę i strzelam 3 lata, a tu nagle pu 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 i koniec, tak.
No bo. No, byłem odkryty i weszły ci wszystkie hity.
No wiem. Siadło dobrze.
<laughs> Teraz będzie na MK zmieniał, tylko. Okej, dobra, widziałem cię.
Kurde, ależ ty masz tego. Nie mogę, patrzysz gdzie indziej i nagle odwracasz głowę i mi ten prosto w łeb. Aj, nie wiem, nie wiem, no. Ja tak nie umiem, to jest... Kurde. Grając z tobą zdaję sobie sprawę, jaki jestem słaby w CS-a.
Nie.
No serio. Kurde. No właśnie, no nic nie mogę zrobić.
To akurat było fartem.
No ale czasami fart też jest potrzebny, nie?
O, teraz będę grał tylko ze skauta na podwójnym przybliżeniu. Co ty na to?
Nie, no nie, nie, aż tak to nie. Może grać z Glocka co najwyżej możesz grać.
No to na jednym przybliżeniu.
Aha, bo ja też tutaj spędziłem.
Czekaj, to ci tu musisz mnie zabić, żebym miał uspa. Serio, to byłeś?
No, nie wiedziałem, że tu można wchodzić jakoś tak.
Dobra, mam Glocka.
Dobra.
Oj, to będzie trudne trochę.
No właśnie, Glock to nie jest łatwa broń. I zaraz mi walniesz dwa heady z rzędu i będzie łatwo. No to jak to się skończy, <laughs> zobaczysz. Ja to wiem, to tak zawsze jest. O.
Ale miota, o ja cię. Na daleko nie, muszę bardziej na blisko z tobą.
<laughs> No dobra. 4-10, ale nadrabiam. <laughs> Chłopie. Jesteś klepany. <sighs>
Z uspami będzie łatwiej.
Ta suspa, że mi walnął heada jednego i koniec, tak?
No, to będzie łatwiej, mówię.
Fajne uspy. Mi ma być łatwiej, a nie tobie. <laughs> Ale dobra.
Kurde, raz. 40 w dwóch, ja myślałem, że ty banie w ogóle trafiłem.
Nie, nie trafiłeś mi bani akurat.
Tak.
<laughs> Nie trafiłeś.
10, 5, 5, 10.
Czekaj, ty teraz się zmieniamy, o kurde, ja mam Glocka. <laughs> Ale mam jemkę, dobra.
A teraz ja mam uspa. Nie, no nie będzie aż tak źle.
Tak, będzie takie samo jak z Digla, tylko że teraz szybciej strzelasz.
Teraz
Że co, że ja nie wiem.
muszę przetestować, czy... O nie! Tłumik odkręciłem.
O właśnie, to nie ma sensu przecież.
Dobra.
To jest lepszy Digiel trochę. Serio, no.
No tutaj w sumie tak.
No, więc...
Bo jeżeli byś miał kewa...
No to też, żeby mi się nic nie stało, bym nie miał hełmu.
Dobra. Dobra, jesteś klepany tak o gościu, chodź tu.
30 w jednym aż. Aż 30 w jednym.
Klepany jesteś.
No dawaj.
11-6. Ja jeszcze wierzę, gramy do 15, tak? Do ilu to jest? To jest normalny...
Do 16.
A, to jest normalny tak jakby ten, dobra.
No.
Okej, to tak zróbmy. O, siema, Byniu. Jak ty chyba mi heada nie trafisz. O kurde. Uff.
Ajajaj. A cześć, wychyliłem akurat, jak przeładowałem. Przeładowywałem.
A, to widzisz. Dobra, ale nadrabiam, kurde. <laughs> A ty grasz tylko z pistoli. O Boże. No dobra. Okej. Okej.
Kurde, ale ty... Czekaj sekundę.
Ale Deagle poleciał.
Dobra.
Co?
Dawaj, gramy.
No, spoko. Dobra. Kurde. Wariacie. Wariacie. Dobra, dobrze, że nie umiesz trafić. O kurde. Jest, kurde. <laughs> Ojej. Halo, jesteś? Chyba go nie ma. Co to kosa? Jakiś nożyk się ma. Siema. Nie rusza się. O! O! O!